Ja się cieszę, że jest nazwany, jest w cyklu Diamentowej Ligi, bo ten start od zawsze był mega profesjonalny, mimo że te początki na pewno nie były łatwe. Ja tych początków aż tak dobrze nie pamiętam, ale wraz z upływem czasu ten, ten meeting rósł i, i teraz mamy Diamentową Ligę, to jest coś nie do pomyślenia i e, trochę się nie dziwię, bo, bo jest, tak jak wspomniałem wcześniej, mega profesjonalny. A wracając do tego, czym jest dla mnie ten memoriał, oczywiście jest dla mnie przystankiem e, takim bardzo ważnym, bo wiadomo, że sportowcy przygotowują się do Mistrzostw Świata i Europy. No ale każdy z nas, polskich atletów, ma gdzieś tą Diamentową Ligę, memoriał Kamili Skolimowskiej w głowie i myślę, że wszyscy chcemy tutaj się dobrze zaprezentować i każdy na tych treningach daje z siebie ten jeden, dwa, trzy, dziesięć, pięćdziesiąt procent więcej, aby, aby tutaj się dobrze pokazać przed polską publicznością, która myślę, że chętnie ogląda ten meeting przed telewizorami i też chętnie przychodzi, bo nie ukrywajmy, że na ten meeting, ten meeting zgromadza najwięcej kibiców lekkiej chyba ze wszystkich meetingów polskich. Nie udajemy tego, że się dobrze znamy, dobrze kumplujemy i się dobrze bawimy. Ja myślę, że sukcesem nas, wszystkich, którzy tutaj są na tym miejscu dobrych sportowców, jest to, że bawiliśmy się tym sportem, a nie robiliśmy tego dla pieniędzy czy dla, dla e, fejmu. Później może to się dla, dla niektórych przekształciło w jakiś tam sposób zarobku czy, czy pracy, ale myślę, że jeśli chodzi o tyczkę, to musimy mieć ten flow taki, bo to jest taka konkurencja, która jak, jak surferzy musimy troszeczkę tak żyć na tej fali i, i stąd się bierze ta nasza przyjaźń i to, że dobrze się bawimy na skoczni.